Czad Dark Souls 2 miało pierścień starego na plecach, który ratował przed backstabami. Ten pierścień jest mega ciekawym pomysłem i ma fajną animację przede wszystkim, w sensie wygląd, to jak to wygląda, nie? Będzie level z tego? Ile mi teraz kosztuje? Okej. Bardzo ładnie wygląda stary na plecach. Tu zazwyczaj jest ściana Axe of Fell Prophecy. Uuu, brzmi jak coś pod wiarę. Tu jest zazwyczaj ściana kluczu kamienia, nie? Axe of Fell coś tam. Głównie siła i wiara. Okej, ognisty. Jakiś follow-up, czy nie? Nie, nie ma follow-upa. Nie ma follow-upa, ani troszeczkę. No dobra, to póki co lecimy normalnie z moimi mieczykami, a po tym dungeonie, jak spele jakieś pod ogień znajdę, to się zrobimy trochę bardziej pod ogień, zobaczymy, jak się będzie działało. Radagon Soreseal plus Ritual Shield i tak pozwala przeżyć większość one-shotów na RL1. No właśnie, mówię, przez jakieś 3/4 gry. Dopiero prawdopodobnie taki Astel na przykład może robić problem, kiedy jego ataki są podwójne, tymi ząbkami jebanymi. Radagon pewnie cię i tak, o Jezu, może cię zone-shotować, Bestia cię może zone-shotować i tak dalej, i tak dalej. Ale to jest taki mega późny endgame, nie? Takich bossów nie ma zbyt wiele. O chuj, to jest ten dungeon. Oh. No i te groby bohaterów są kurewsko denerwujące, no. Jakoś tak je zrobili, że one są zawsze, mają jakieś pojebane mechaniki. No chodź, chodź. <laughs> Nie mogę. Umrzyj, po prostu kurwa umrzyj. Okej. Teraz tak, pytanie. Gdzie ja mam iść w ogóle? Czy da radę używać tej najdłuższej katany na RL1? Teoretycznie da się, jeśli... Uff! Zdobędziesz jakieś talizmany, na przykład właśnie ten Radagon Soreseal, plus jeszcze... <laughs> Głupek. Plus jeszcze talizman od... Jak ona tam ma? Mirinda, Matylda, Minolta, Konika... Jak ona ma? <laughs> Nie pamiętam. To już? Okej. A poczekaj, bo to jest to kurwa, dobra, to trzeba wejść do góry. Ja teraz zrobię trik. Mam jakąś kurwa, jakiś łuk? Mam łuk. To jest Erdtree Bow, to jest wielki łuk? To jest zwykły łuk? Siup, niech sobie żyga dalej. O kurwa. <laughs> Nie aż tak. Not like this though, not like this. Mogę go podpalić? Ile mój Catch Flame teraz robi damage'u? Podejdź, mordo.
Wow, ale damage. Robi dota, nie? To jest fajne, ale jego Catch Flame boli mocniej. <clears throat> Milicenta, tak, Milicenta, dziękuję, Terio. Milicenta. Daje talizman, który daje plus 5 dexa, nie? Który się może przydać. Cranial Vessel Candlestand. To ma fajny Ash of War zazwyczaj, nie? Ojej, zjechało! Kurwysyn. <laughs> Bym się wjebał w dziurę teraz. Więc no. Ale czy washing pole jest ci potrzebny? Nie? Ja bym powiedział, że nie. Znaczy washing pole to się nazywa... Jak to się nazywa w tej grze? W Elden Ringu? Nagakiba. Nagakiba? Nagakiba. Nagakiba, tak. Mam fetysz na wielkie i długie bronie. Znaczy Uchi Katana powinna ci wystarczyć generalnie. Imo. Uchi... Ostatecznie Uchi plus Wakizashi, chociaż Wakizashi ma kurewsko właśnie mały zasięg, jest króciutkie, ale jak chcesz power stancing, to wystarczy. No właśnie, i teraz rozkminka. Na tym polegają często te właśnie dungeony, że tu trzeba zawsze coś pomyśleć, nie? To tu światełko wyjdzie, ale nie mam kogo zabić światełkiem. Na razie. I muszę gdzieś indziej zakręcić, żeby coś zrobić tutaj, nie? Kurwa. A jak wejdę tu? Teraz? Gdzie ja pojadę? Yamato najlepsze katana? Yamato to jest Yamato Cannon, to jest ten. To robiły Battle Cruisery. Battle Cruiser Operational. W grze StarCraft. Chodź, chodź tu i mnie nie wkurwiaj. Kicia. No wejdź to w końcu, no. Nie denerwuj człowieka. Kum. O, bliżej, bliżej, bliżej. Chodź, chodź, chodź. Git. Co jest lodowa katana w tej grze? Oczywiście, że tak. Lodowe uchi, no. Lodowo krwawiąca, nie? O ile pamiętam, te koty były kurwa całkowicie bezużyteczne, jeśli chodzi o ich zabijanie, więc sobie skipnę już tego drugiego. Szkoda, że teraz meta się zrobiła w StarCrafcie na cyklony, nienawidzę. Ja dawno nie grałem w tego, w StarCrafta 2. Więc no, tych jednostek typu cyklony, nawet chyba nie grałem w multi, jak one już były. Najwięcej multi grałem za czasów Wings of Liberty i Heart of the Swarm. No i jestem z powrotem tutaj. A, jak to kurwa działa, żeby to otworzyć? Czy ja muszę te koty zajebać? Nie pamiętam całkowicie. Oglądam esport i czasami pogrywam, więc bawię się dobrze. Ja dawno nie oglądałem nic StarCrafta, ale brakuje... Wiem, że na przykład Emil od StarCrafta polskiego ciągle streamuje, nie? Ale no, to już nie są te czasy jak kiedyś, jak Emil miał tam setki widzów po prostu na StarCrafcie. Ja bym bardzo chciał, żeby Blizzard StarCrafta trochę wskrzesił.
Żeby coś zrobił z tym IP. Podobno jest jakaś plotka, że oni planują coś ze StarCraftem zrobić. To nie wiem. Wątpię, że strategię nową, bo wydaje mi się, że czas strategii już się skończył niestety. Potrzeba byłoby naprawdę czegoś kozackiego. Na przykład to, co robi teraz Frost Giant, tak? Ta gra, która ma być StarCraftem nowym. Może to trochę przywróci RTS-y na rynek graczy prawdziwy, nie? Bardzo bym chciał. Czy tak będzie? Kurwa, nie wiem, wątpię. Ale chciałbym. Największy z PL streamerów to chyba Indie StarCraft dalej, chyba jedyny polski caster turniejów. Tak, Indiego też pamiętam, no. W ogóle ten... Czy ja dobrze pamiętam? Staturos kiedyś był na imprezie i pił z Maną na przykład na imprezie. Mana to, no wiadomo. To zna Manę. Mana to jest polski gracz. Nie wiem, czy jeszcze gra w ogóle StarCrafta. Mana, ale tak. Pił sobie na imprezie driny z Maną. Jak dostanę Nagakibę, to zmieniam wygląd i próbuję <laughs> zabić Sephiroth, zrobić Sephirota. Co to jest Sephiroth? Brzmi jak Safiron z World of Warcraft. I co się wróciłem, kurwa, nie? Do kotów. Ja pierdolę. Jak działa ten... Wrócę się tam, coś ominąłem na bank. Chciałbym nowe mechaniki w Diablo 2 Resurrected, ten nowy ladder. Pewnie będą, czy nie będą. Kiedy ostatnio dodali te nowe słowa runiczne? Gra. Stopki Polaków to Spirit i Elazer. Okej, Elazer to też jest znany jeszcze sprzed wielu lat, nie? Elazera jeszcze pamiętam. Geralt? Geralda nie kojarzę. Powitanko, siemanko, wschód, dobry wieczór. 2 lata temu tak to nic nowego nie dodają. Ej, to lipa. Taka postać z FF, okej. Czyli chińskie bajki, dobrze mówiłem. Co ja tu kurwa muszę zrobić, żeby dalej pocisnąć tego dungeona? Na bank jest któryś z tych jebanych mobów. Jest kluczem jakby, nie? Żeby otworzyć to, czy nie? Boże, <laughs> taka długa jest ta drabina. Czy ja wpadłem w jakąś... Halo! Kurwa mać! To jest naprawdę aż tak wysokie? To jest aż tak wysokie, okej. Fucking hell. No dobra, czyli tutaj nic nie mam, co bym mógł zrobić. Bo tutaj światełko wyjdzie, jeśli je kliknę. Ale chuja mi to światełko da. Wróćmy się do góry. Tam chyba jeden zakręt ominąłem, nie? Może tam było coś, co muszę zrobić. I tak, skąd ja przyszedłem? Z dołu czy z góry? Pewnie z góry. Nie, z dołu. Bo tu jest to żygańsko. To jest to żygańsko, czy to nie jest to żygańsko? To jest to żygańsko. To pójdźmy wyżej w takim razie. Nie, nie, nie. Co nie, nie, nie? Nie tędy? Nie tędy droga? A nie, tu już byłem, kurwa, to zabiłem te gówniaki. Przy drzwiach jest dźwignia. Przy drzwiach jest dźwignia! Kurwa! Ups, ups, ups!
Czy ja tą dźwignię ominąłem? Bo to, że światełko muszę cofnąć, to pamiętam, nie? Ale no dźwignię ominąłem, dobra, to git. Dziękuję za przypomnienie w takim razie. Żygańsko to dopiero jutro? Nie, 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 nie będzie żygańska żadnego. W ogóle dzisiaj ten. Po tej... No tu jest bez kitu. Po tych półtora butelce wina całkowicie miałem spokojną pobudkę dzisiaj, aż się zdziwiłem, że aż tak spokojną. Jest, on jest kluczem, skurwysyn. Chodź tutaj, chodź. Musimy go zbejtować do światełka. <laughs> 5 złotych. Jakbym za każdym razem dawał ci piątaka, jak mi pomożesz, ja bym się stary nie wypłacił. Jest czarny jak noc? Jest. I to taka bardzo ciemna noc, nie? On jest cieniem po prostu. Chodź. Kum. No nie, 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 nie cofaj, chodź. Grzeczny, dobrze. Oj, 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 bidulek. Co ci się stało? Git! Gdzieś otworzyły się ciężkie drzwi. <laughs> Ciekawe, czy ma N-word passa. Nie wiem, już nie żyję, więc nic nie powiem. I mógłbym jeszcze na dół zejść. Pytanie, czy tam jest coś ciekawego? Nie wiem. Nie. Idziemy bić bossa po prostu. Zabijmy bossa. Przyszedłem tu tylko po to, żeby zabić bossa. To jest mój cel. Kawa mi się skończyła. Ale ten buff, kurwa, się długo trzyma na mnie. Mam ciągle +2 do statów non-stop. Okej, co tu jest za boss? O kurwa, <laughs> bohater Zamor. Eee. Nie lubię. Oj, oj, ale mięciutki. <laughs> <laughs> Jest, Radiant Rune of Fell Flame. Nie wiem, czy ten boss mi pasuje. Bohater Zamor lodowy dał mi ognisty spell, ogniste spele. Tak naciągane trochę, nie? To jest perma, bo dopóki się nie wyjebiesz. Okej, to brzmi logicznie. W Baldurze możesz mieć seks, Dark Souls nie możesz. Baldur lepszy niż Dark Souls. Dokładnie tak. Siup. Co dostaniemy? Incinerate, Cyclopean Prophecy i Anger of the Fell God. To któryś z tych to jest artyleria? Dobra, cofnijmy się do jakiejś łaski. Wróćmy na chatę, zobaczymy na chacie. Jednak buff do ogniska. A wyłączył się, tak? Znaczy, ja się tepnąłem, nie? Do wyjścia, więc pewnie gdyby nie to, to bym miał ciągle tego buffa. Dobra, ustawmy tego spela. Te spelle.
Wywalmy to, wywalmy to i to. I tak. Łogniste. Łogniste, te wszystkie rzeczy. Incinerate to jest tylko pod wiarę, więc git. 43, 53, 60. <laughs> Kurwa. Dobra. I teraz tak, w ogóle tak, niech to będzie tutaj. Wszystkie rzeczy. Fire damage 5%, fire damage 10%, fire damage 7,5%. To jest jedna rzecz. Załóżmy też ten mieczyk pod ogień, gdzie ja go mam. Mieczyk, kurwa, to jest wielki miecz, nie? To jest ten, tylko brakuje mi siły teraz. Będę musiał coś założyć na siłę. I teraz musimy patrzeć, gdzie są jakieś itemy na ognisty damage na przykład. To jest Lightning, Rot Resistance. To może być pod ogień, tak mocno. Dex Arc. O, w ogóle mam głowę Albinauryka, okej. Z innego miejsca jakiegoś. Bestialskie inkantacje, Night Maiden, Sorcery, Exile, bla bla bla. Co może być pod ogień? To jest physical damage. Nie mam nic pod ogień chyba. Jeśli znalazłeś notatkę klasy Pyro, to sprawdź, jaki armor będzie git. Mieteczek! Zdążył ten. Monsterka jeszcze. Drugi monsterek w życiu wykorzystany. Napisz mi, wujek, ten, na DM-ie, na Twitchu. Po pierwsze, jaki paczkomat. Po drugie, twój mail. Po trzecie, twój numer telefonu. Było chyba prawo hełm od góry, czekaj. Hełm prawo do góry od smoczego. Ten? Czy chodzi ci o ten na przykład? Smoczego? Smoczy jest ten. Malformed Dragon. O tym mówisz? Prawo do góry? Czy chodzi ci o ten? Bo ten jest... A, o, okej. Tu jest wiara i faith o 1. Okej, czyli fingerprint. Dobra, fingerprint działa. Dobra, czyli fingerprint. Problem jest w tym, że brakuje mi siły. Ile? Trochę mi brakuje, nie? Żeby tego używać. 16 to wymaga. Czym ja bym mógł siłę docisnąć, żeby mieć więcej? Najlepiej, kurwa, levelami. Ale może zrezygnujemy z 5. Mam w ogóle takie? Nie mam. Możemy z jednego 5% damage'u z ognia zrezygnować na razie i zrobić sobie jeden z talizmanów na siłę. Więc cyk, tą piąteczkę ściągniemy, plus 6 do siły. Wiem, że w dwóch rękach, nie, i tak bym nie mógł używać. Ale teraz będę mógł też jednoręcznie, nie? Tylko tak, <laughs> moje to robi damage od ognia słaby. Musiałbym też coś innego. To, Giant Seal, to ma optymalny damage od ognia, nie? A to ma dobry. Co jest lepsze, optymalny czy dobry? Moje pytanie brzmi. Optymalny czy dobry jest lepszy? Według tej gry. Ktoś ten ogarnia? Czy optymalny czy dobry jest lepszy? Bo optymalny brzmi tak jak, no, optymalnie. A dobry brzmi dobrze. Chyba dobry. Od nowego roku sprawdzanko dowodu przy Energolu będzie zmienione. Będzie zmienione od nowego roku. No dobra, to załóżmy, że dobry. Mam nadzieję, że się będzie lepiej skalowało. Tylko że na przykład tu mam Incant Scaling wyższy, nie? No dobra, pójdźmy w ten Godskin Seal. Wzmocnijmy go sobie, zobaczymy, ile z niego wyciągnę.
Oj! A, bo jest na plus 9 już, okej. Okej. To tyle wystarczy na razie. I tak, mam ogniste spele, mam ogniste wszystko. Ciągle nie mam ognistego buffa na broń. To mnie trochę się nie podoba, ale dobra. Pójdźmy testować te spele. Możemy to jeszcze włączyć, to mi jeszcze da staty. Plus 2. A ciekawe, kiedy energetyki 0% się pojawią? To jest możliwe, że w końcu się pojawią. Właśnie, jak to działa? Mam jakąś broń, w jednej łapie nie mogę używać, ale dwóch już tak, please help. Jak masz w dwóch rękach broń, to masz gratisowe jakby plus 50% twojego aktualnego strengtha, twojej aktualnej siły, nie? Więc no. To jest powód. Ale to kurwa, to aż tyle many wciągło? Serio? A, mogłem sobie jeszcze soczki trochę na many zmienić, nie? Daj mi większy regen. <laughs> Kurwa, bo nie wyrobię. Zminimalizowałem, żeby napisać DM-a, a cała główna streamerzy oglądają Fame. Dzisiaj jest Fame? O, to dzisiaj ten, Podol ma robotę. Ostatnio się mnie o dowód zapytała, jak kupowałam Epeta. Jakież było moje zdziwienie, bo ja nie noszę przy sobie żadnego dowodu. <laughs> Dobra, jak to ma mieć duży zasięg, tak? Czekaj, co? Się wydarzyło właśnie? A. O. Czyli taka kulka giganta, nie? Uuu. Jak podejdę, będzie go bolało? Ciekawe. Nie wiem. A ile to trwa? To ciągle, kurwa, ja ciągle płonę. Chyba w ścianę uderzył, chyba tak, no. Albo w sufit. Dobra, cofniemy się w tą manę troszeczkę zregenerujemy i zobaczymy jeszcze raz ten... Jak to się nazywało? Anger of the Fell God. No więc, mogę to z daleka pierdolnąć na przykład? A nie, ja to nad siebie puszczam. Nie, to się po prostu puszcza się w powietrze. A! I wybucha koło niego, okej. <laughs> Pojebany ten spell. No ale dobra, no. Zobaczymy, co możemy z tym zrobić. Idziemy w stronę Maleni, nie? Czy coś jeszcze chcę zrobić? Chyba nie. Idźmy do Maleni. Zobaczymy, co się wydarzy. Weź sobie zrób te soczki, tak. Tak. Soczki na manę muszę. Teraz od razu zrobię ze, nie wiem. Zrobimy sobie ze... A właśnie, jeszcze to. Bo ja mam teraz... Musimy zmienić... O Jezu. Wondrous Physick. Weźmy na wiarę i zróbmy sobie krawcik pod ognisty dymycz, nie? Był taki, powinien być, nie? Czy nie?
Może tak, ale kurwa nie z tych, które ja mam. To musielibyśmy jeszcze zajebać najlepiej jakiegoś frajera pod jakimś drzewem. Nie wiem, ten mi się jako... Nie, tego już zajebałem. Dobra, pod którym drzewem ja jeszcze gościa nie zabiłem żadnego? Pod tym, możemy iść do Caelid. Caelid, ale możemy się tam tepnąć, nie? Możemy z innego drzewa się tepnąć w to miejsce. A więc... Pójdźmy stąd. Zrobimy sobie dokładnie tak. Ta żółta miksturka to coś, to co teraz zmieniasz w tej grze, co z tego moda? Nie. A czy generalnie w modzie działa to troszeczkę inaczej, ale generalnie te miksturki można zmieniać normalnie też w grze. Physic flaski. Tylko że musisz szukać łezek, nie? I nie zmieniłem w końcu soczków. Flaszki? Mogę? Nie mogę. Mogę? Nie mogę. No nie, dwie. Dwie wystarczą. Dwie wystarczą. I wrzućmy sobie to na bara od razu. Dobra, więc Caelid, którekolwiek na drzewca tego ognistego niuka. Drzewca chyba nie będę miał, chyba będę miał tego frajera, nie? Jak mu tam... O, jest drzewiec jednak. Okej, to się bardzo dobrze składa. <laughs> Daj mi normalne buffy. Włącz jeszcze tego buffa. O Jezu, znowu buffowanie. Jeszcze tego buffa. Napij się soczku i jebniemy w drzewca. Poczekamy aż pierdolnie i wtedy do niego podejdę dopiero. Paliłeś szlugi w leśnym zagajniczku, furwiłeś wielkiego enta. Patrz, od razu kulki, co za pojeb. <laughs> Come on. Wyjebało mu solidnie. A ja chodzę przez ten kurwa... <laughs> Nie ten soczek. Ja chodzę po tym rocie jak pojebany. Dobra, jakie remnanty dostanę? Essence, Elemental, Prowess. Elemental chyba to jest to, czego szukam, nie? Usiądźmy, sprawdźmy od razu. Meteoryt, prawda? Muszę sprawdzić, bo super sprawa, gdzie to się znajduje. Czekaj, co? A Boże, to ty Uzów pytałeś. Ja myślałem, że to ktoś inny pytał. Nie ten, nie zauważyłem. Proszę mnie tu nie trolić. Remnant Crafting. I tutaj 10% więcej damage'u z ognia. Tego chciałem. Siup, siup. Git. To teraz idziemy do Maleni.
Anonimowy pan podkreślenie, hejo.
Hejo. Hejo. Dobry wieczór, siemano, siemano anonimowy. Więcej w HP. I Malenia, nadchodzę. Malenia jest akurat podatna na ogień, nie? Gorzej chyba będzie z... Jak ona tam ma? Z Lorettą. O kurwa, trochę ten.
X Beata, idziemy zbić konia Lorecie P.
Oblałem wodą.
Poglat.
Mhm. Trochę zmoczyłem tego. Zmoczyłem laptopa firmowego, ale chuj, będzie działać, nie? Włączyć 4 buffy i możemy biec dalej. Hell yeah. <laughs> Let's go. <clears throat> Teraz tak, pytanie, czy coś się w tym modzie... Jak mocno jest w ogóle zmieniona Loretta w tym modzie? Czy, Loretta, Malenia. Loretta w sumie też może być zmieniona, ale patrząc po zwykłej Loretcie, tej niebieskiej właśnie, w sumie niezwykłej, po niebieskiej Loretcie, ona była prawie w ogóle niezmieniona, nie? Miała ten sam swój moves. Moje skakanie tutaj, kurwa, zawsze mnie gubi. Miała troszeczkę zmieniony moveset? Nie, nie miała. Miała tyle samo HP, taki sam moveset, tak samo słaba była, padła jak śmietnik. Nie jest zmieniona, okej. Loretta ma kapkę ADHD, ona zawsze ma ADHD, szczególnie w tej swojej drugiej fazie. Ała! Nie lubię bąbelków. Runa Numena. Oj chuj, dobra. Rot nie boli. Zium. I pyk, piękny. Ja to tylko włączę, ale biegnę dalej od razu. Nie czekam, nie siadam nawet. <laughs> Mam pełne soczki praktycznie. Tylko dwóch. Dwa zużyłem. Lekko lepszy tracking na spelach. Outhealujesz tego rota? Prawda. Tego rota akurat tak, nie? Ale tego wczoraj z... Jak to się nazywa? Z Lake of Rot? To ni chuja. Ten rot z Lake of Rot robił tak pokurwiony... <gasps> Jo, doleciałem. Ale fart. Robił tak pojebany damage, że to było straszne. Nie chcę tam już wracać nigdy. Never ever. Fajnym pomysłem są nowe ataki, na przykład Krakowiaczek. <laughs> Krakowiaczek był mega śmieszny w Reforge'u, to muszę przyznać. Kto nie widział, jak wygląda walka z Malenią w Reforge'u, polecam zobaczyć. Czy u mnie, czy gdziekolwiek. Tylko to jest na chyba tych świeższych, tylko tych świeższych wersjach moda, nie? Bo ja pamiętam, że patrzyłem na kogoś innego walkę z Malenią i tam tego krakowiaczka nie było. Bo ja patrzyłem, szukałem filmiku, gdzie ktoś gra tak, żeby cały taniec Maleni, bo w Reforge'u tak się da, sparować, nie? Perfect deflecty robić. I właśnie trafiłem na gościa, który to zrobił, ale nie miał krakowiaczka. Okej, działa. It works. Let's go. <laughs> Widać, że kąpiel w Scarlet Rocie dała efekty. Dobra, odpalone. Usiądę. Dobra, niech będzie. Pytanie, czy jak usiądę, to mi się bufy wyłączą? Już mi się niektóre skończyły. Dobra, ale ten na staty ciągle działa, więc zjedźmy na dół i odpalę wszystko po kolei od nowa. Oprócz statów. Jak masz na sobie te czerwone pioruny i zbroję Wajka, to pasuje całkiem, prawda, no? A akurat się pod kurwa ogień zrobiłem. <laughs> Ale Wajk z Dragon Bolty ciągle są. Dobra, i idziemy jej zajebać tym. <laughs> Na dzień dobry. Zajebać meteorytem. <laughs> Wybuchającym. Hello? Loretka? Lornetka? Target, target, okej.
O chuj, nic nie widzę. <laughs> Nic nie widzę! Nie zniszczył mi jakoś damage. Znaczy ten, w sensie nie zniszczył mi... Nie zjebał mi mózgu. Damage tego wybuchu. Greedy. No nie mogę greedować! Mogę teraz? O, w końcu. O nie! Przez to, że płonę, dostała damage instantowo i nie mogłem wykorzystać Staggera całkowicie już, no. Uj. No nie. O kurwa, na tak blisko? Nie, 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 nie tym, nie tym, nie tym. Wypierdalaj. No, nie powinna trafić. Okej, uwaga. Lucky. O, o. Za szybko. Okej. No nie była to piękna walka. <laughs> Nie była to piękna walka. Ale chuj, poszło. W końcu jakiś boss trwał dłużej niż 5 sekund. Prawda? Tym, że wiesz czemu? Bo mam inną broń niż <laughs> grałem dotąd. To wszystko przez to, że ja nie gram tych mieczy teraz, nie? Ja strzelam, że mieczami, tymi zefirowymi, to ona by padła tak z połowę, kurwa, szybciej. Znaczy, no, 50% szybciej. A walka trwałaby krócej.